Witam wszystkich, słuchajcie, dzisiaj wam pokażę filmik, że wymiana lampy w projektorze nie musi być drastycznie droga. Jeżeli chodzi o ceny w Polsce, to to jest jakaś masakra. Serwisy, które oferują na przykład jakąś taką wymianę lampy, krzyczą sobie takie ceny, żebyśmy mogli kupić sobie projektor już na przykład jakiś sprawny, używany. Także to jest kompletnie nieopłacalne w niektórych przypadkach. Nie będę tutaj wspominał o projektorach, które kosztują na przykład 7000 i wymiana kosztuje 500 zł, bo to wtedy sami widzicie, jak się ma do ceny projektora, to jeszcze zaakceptuję. A jeżeli mamy projektor, słuchajcie, który używany, sprawny, kosztuje załóżmy 200 zł, a wymiana lampy w serwisie krzyczą wam na przykład 400 zł, no to już wtedy to jest przerost formy nad treścią i pokażę wam, jak tanim kosztem możecie sobie wymienić taką lampę. To nie jest trudne. Pominę tutaj usterkę hardware'ową, czyli na przykład zasilacza czy tam projektora. Skupimy się tylko i wyłącznie na lampie projektora. Słuchajcie, no wymiana naprawdę nie jest trudna, jeżeli macie to zamontowane w takim koszyczku bądź też jakimś podobnym. Każdy projektor ma swoje rozwiązania jakieś. To jest tylko po prostu odkręcenie śrubek, wyciągnięcie tego i musicie zdemontować lampę z takiego koszyczka. Wiąże się to zazwyczaj z wykręceniem kilku śrubek, wyciągnięcie takiej lampy. Tutaj mamy mocowanie na zasilanie, które też musimy odkręcić. Żadna filozofia to nie jest, każdy może to zrobić, tylko trzeba uważać, żeby nie dotykać gdzieś tam samej lampy paluchami i tak dalej. Także wymiana jest naprawdę prosta, nie warto się tego bać. Dobra, teraz jeżeli nam się uszkodziła lampa, to słuchajcie, jakie mogą być uszkodzenia uszkodzonej lampy? Każdy sobie pomyśli, kto na przykład nie ma styczności z projektorami, że jak się lampa w projektorze uszkodzi, to znaczy to, że jest przepalona, tak jak jakaś zwykła żarówka w domu wolframowa, tak? Powiem wam tak, nie, nie zawsze tak jest. Przeważnie takie lampy w projektorze nie uszkadzają się w ten sposób, że przepalają się. Ja wam pokażę z bliska tutaj już taką rozbebeszoną jedną lampę. Zobaczcie. To jest lampa z projektora. Widzicie tutaj po środku jest coś w stylu, tak jakbyście mieli żarówkę wolframową. I tutaj w tej bańce takiej jest jakby, nie wiem, rtęć.
czy coś tam, która powoduje jakby połączenie z tym i projektor na samym początku włączenia pcha tutaj w tą lampę, słuchajcie, w strasznie wysokie napięcie, nie wiem, tam jest w kilowatach jakoś 2 kilowaty, 3, nie mam pojęcia dokładnie. I po podaniu tak wysokiego napięcia tutaj występuje jakiś taki, nie wiem, łuk elektryczny, czy to się łączy i wtedy ta żarówka jakby się uruchamia, projektor to wykrywa, spada jakby napięcie, nie wiem, do 220, nawet może niżej i wtedy ta żarówka świeci tak jak zwyczajna, podłączona do 220 V. Także to jest jakby taki tutaj obraz, jak taka żarówka w projektorze działa. I słuchajcie, no i mówię wam, 90% to nie jest uszkodzenie, przepalenie samego jakby żarnika, tylko jest tutaj już problem z tym zapłonem jakby. I tylko tyle. Czyli żarówkę mamy teoretycznie całą sprawną, natomiast te rozwiązanie tutaj jest... W ogóle nie wiem, dlaczego rozwiązali w projektorach w ten sposób jakby zapalenie tej żarówki, nie? Rozżarzenie. Dlaczego nie mogli normalnie na 220 po prostu włącza się i tyle, tak? Tylko jakieś kombinacje alpejskie. Tego nie wiem, może ktoś mi napisze w komentarzu, wyjaśni, dlaczego to jest tak zrobione, a nie inaczej. Już mogłoby równie dobrze być pod 220. Zresztą zrobię nawet takiego testa. Wiecie co? Utnę ją tutaj. Staram się uciąć tak, żeby to w ogóle tutaj nie popękało. I wtedy teoretycznie podłączając to do 220, to się powinno włączyć normalnie jak żarówa. O ile będzie zachowana ta próżnia tam. No ale co? Spróbować można, poeksperymentować. Zobaczymy, co się stanie. No i co? I teraz wracając do tych żarówek, to jest właśnie takie uszkodzenie. I popatrzcie, i teraz zmierzymy do etapu, w którym możemy kupić sobie, o, i teraz będzie fajnie to pokazane, całą lampę z koszykiem. To będzie opcja troszeczkę bardziej droższa, czyli nie bawimy się w wykręcanie, tylko po prostu kupujemy cały moduł, przychodzi nam, wkładamy i mamy znowu działający projektor. To jest opcja jakby najdroższa. Druga opcja to jest kupienie, słuchajcie, samej takiej gołej lampy którą, tak jak wcześniej wspominałem, możecie sobie wymienić w takim koszyczku. To jest wersja jeszcze tańsza, a już w ogóle najtańsza wersja to jest kupienie, słuchajcie, samego takiego modułu. Wyobraźcie sobie, że Chińczyki sprzedają same takie jakby żarniki i tylko jest <laughs> pytanie, zaraz wam powiem, o co chodzi dokładnie. No, w zasadzie musimy ze starej lampy pozbyć się czegoś takiego i właśnie do czego zmierzam. To jest jakby taka masa, którą oni zalewają tą żarówkę, że ona się po prostu trzyma, tak? Nie lata nigdzie na boki. I pytanie jest, co to jest? Nie wiem, jakiś cement, jakiś taki kurde twardy materiał, jak to wygląda jak jakaś taka ceramika. Nie wiem, czy oni to jakoś wkładają do pieca gdzieś, jak kubki na przykład się robi, nie? Czy to jakoś wypalają? Czy to po prostu tak zasycha, jest twarde jak ceramika? I co to jest za materiał? To jest właśnie takie pytanie do osób, które by może wiedziały, co to jest. Bo to jeżeli chodzi właśnie o tą wymianę, że kupujecie coś takiego, no to słuchajcie, no musicie tu jakoś ją tak zamontować na sztywno, chyba że wymyślicie sobie jakiś taki super patent, który będzie powodował to, że ona nie będzie się ruszała, tak? Nie, jakaś tulejka, nie tulejka, cholera wie. Ale mówię wam, to jest najtańsza opcja w ogóle naprawy uszkodzonej lampy w projektorze. Ile to kosztuje? Słuchajcie, ceny, uwaga, zaczynają się od 30 zł. Od 30 zł za 200-watowy taki moduł. Także teraz sobie pomyślcie, 30 zł z darmową wysyłką, to to jest tyle co nic. A za wymianę takiej lampy krzyczą wam, nie wiem, 400-500 zł. No to jaka to jest oszczędność? Gigantyczna. I teraz wam pokażę na AliExpressie pewien sklep, który oferuje w sprzedaży właśnie takie cudeńka. Przełączmy się na Firefoxa. OK, jest. I słuchajcie, znalazłem. To jest sprzedający Lower Beam Lamp, coś tam, coś tam, Official Store. Zobaczcie, 27 zł kosztuje wersja 200-watowa. I tutaj macie <clears throat> pokazane na tym zdjęciu mniej więcej, jak to wygląda. Są jeszcze inne wersje, jak na przykład taka, o większej mocy.
To jest 100-watowa, 100 W. Aha, ta jest 100-watowa. No widać, że ma te cieniutkie takie jakby blaszki. Faktycznie, no i tutaj ten dziadowski zapłon. Oczywiście są różne wersje. Jeżeli chodzi o ten sklep, właśnie pokażę wam ten sklep, bo jest naprawdę, ma fajne, niskie ceny lamp. Tak, produkty. No, nawet są podzielone na kategorie. Zobaczmy sobie do Acera. Załóżmy, ja mam tego Acera V700 z HDMI-kiem. No patrzcie, jakie są ceny. 60 zł, 56, 56, 60. Czyli teraz pomyślcie sobie, kupujecie taką lampę za 60 zł, wkładacie do projektora, projektor wam działa. Bez żadnej masakrycznej ceny, za którą sobie krzyczą serwisy, nie? A serwisy prawdopodobnie też się zaopatrują gdzieś u Chińczyka w jakieś lampy, no i potem sobie na tym zarabiają, tak? Nie wnikam. No ale tylko tu jest porównanie, ile możecie zaoszczędzić pieniędzy w kieszeni. Patrzę się, czy tutaj jest gdzieś do mojej wersji V700. Pewnie jakbym gdzieś poszperał w opisach, to może bym znalazł. A nawet jakbym nie znalazł, to widzę, że tutaj akurat nie ma takiego trzonka jakby tej końcówki. I właśnie, teraz takie pytanie do Was, bo jeszcze <laughs> tak do końca nie potrafię rozkminić tutaj tych opisów, jeżeli chodzi o... O, zobaczcie. Tutaj piszę na przykład PWIP 240. No domyślam się, że to co to jest? Moc tej jakby żarówki, tak? 240 W łamane na 0,8. Nie wiem, co to jest te 0,8. No i jeszcze jakieś E20,9. Jeżeli chodzi o tą końcówkę E29, są różne, na przykład E17, to wydaje mi się, że to chodzi o właśnie tutaj to mocowanie jakby takie, nie? Ten tył tej lampy. Chociaż mogę się mylić, także pytam się do bardziej doświadczonych użytkowników, o co chodzi z tym opisem dokładnie, nie? Jak ktoś by napisał w komentarzu, to będzie fajna informacja też. Także widzicie, 60 zł kosztuje taka lampa do projektora. No mówię, no naprawdę, można na tak tanio sobie wymienić lampę w projektorze, że to się w głowie nie mieści, ale jeszcze wam powiem jedną sprawę. Znalazłem w Polsce sprzedającego, może za dużo nie będę mówił, ale tylko powiem tak. Ma lampy w cenach, które są praktycznie takie same jak na AliExpressie. Jestem w szoku, że w ogóle w Polsce istnieje jak taki sprzedawca i co najlepsze jest, wysyłane jest to wszystko z Polski, słuchajcie, z Warszawy. Z Warszawy, więc przesyłka jest natychmiastowa. Nie ma jakiejś marży, która wam urwie łeb przy samym wejściu na stronę. Także coś pięknego, tylko mają jeden problem. Jeden problem mają taki, że już im o tym powiedziałem. Powiedzieli, że poprawią to. Mają taki problem, że po prostu jak jest na przykład opis, załóżmy, takiej lampy, to piszę tak w opisie, że to jest lampa do projektora takiego, takiego, 250 W. Schodzicie sobie niżej, czytacie opis i nagle pisze coś takiego. No ten akumulator jest taki i taki, bądź też w ogóle strzap jakiś opis do całkiem innego przedmiotu. A co najlepsze jest, że jeszcze są takie też tam opisy, że na przykład tu pisze lampa do Hitachi 250 W, a poniżej pisze już na przykład, że to jest lampa 280 W do całkiem innego projektora. I wiecie, ktoś, kto wejdzie na taką aukcję, no zgłupieje, w końcu sobie pomyśli, no to w końcu ta lampa jest do jakiego projektora, do takiego czy do takiego, nie? Także napisałem im o tym, powiedzieli, że to pozmieniają. Zobaczymy, sobie luknę za parę dni, czy coś się zmieniło. Ale mówię, ceny mają przepiękne. Jeżeli się poprawią w tych opisach, to będzie cudeńko. I to mają oferty z obudowami też w takich cenach, że no praktycznie zero marży. Nie wiem, jak oni to robią, ale jest coś takiego. Dobra. To chyba tyle, jeżeli chodzi o te lampy. Jeszcze chciałem wam na sam koniec pokazać taką żaróweczkę pod mikroskopem, ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, to pokażę wam. Zobaczcie, tu już widać, ta lampa jest uszkodzona, ale ona nie jest przepalona. Ten tutaj jakby żarnik, nie wiem, będę mówił na to wolframowy, nie jest uszkodzony. Uszkodził się ten w środku jakby ta rtęć, aż widzicie jaka jest wylana po ściankach. Ona jakby się tam rozprysła. Chodzi mi o te wnętrze tutaj, nie? Tutaj widzicie, że jest ok, a tutaj jest po prostu rozbryzgana.
I teraz jest taki motyw, że chciałem zrobić takiego testa, tak jak już wam wcześniej mówiłem, uciąć tutaj te szkło, tak żeby tylko został sam ten środek i teoretycznie możemy to podłączyć pod 220 V. 220 V. Zamontować do takiego klosza i to powinno świecić, <laughs> słuchajcie, bez problemu, jak zwyczajna żarówka. I kurde, to jest naprawdę fajny patent, tylko boję się jednego. Tutaj jest ta rtęć, a wiecie, jaka rtęć jest niebezpieczna, nie? Żeby złapać się, gdybym mógł się złapać od drugiej strony jakoś drutem do tego połączenia tutaj, to by było pięknie, wiecie dlaczego? Bo bym ożywił tą żarówkę po prostu. Tylko to w środku, tutaj jest właśnie też takie połączenie jakby do tego druta, co wychodzi tam dalej. Jest tak mięciutkie, że jak tylko to dotkniecie, to to się od razu już łamie, wygina. Dalej widzę, że jest już jakby taki pręcik, do którego teoretycznie mógłbym się przylutować już kabelkiem. Tylko obrobić to szkło to też nie jest łatwo. Ściskać kombinerkami to raczej tego już tutaj nie będę, bo to już może pęknąć. Także tutaj, jeżeli chodzi o dostanie się do tej części, żeby podłączyć ją do zasilania, no troszeczkę jest zabawy i trochę czasu trzeba na to poświęcić i no nie jest to takie proste, nie? Jakby się komuś tam wydawało. Dobra, pokażę Wam jeszcze na sam koniec tylko pod mikroskopem szybciutko, jak to wygląda z bliska i na tym sobie zakończymy ten filmik o żarówkach. Jak sami widzicie, wymiana jest bardzo tania. Może być bardzo tania. Także widzimy się za chwilkę. Dobra, słuchajcie, jesteśmy pod mikroskopem i pokażę Wam najpierw tą dolną część. Zobaczcie, chodzi mi o tą blaszkę tutaj, co widać. Chwila, moment, niech sobie wezmę pęsetę i Wam pokażę dokładniej. Widzicie? To w środku tutaj, ta blaszeczka, co jest taka połączona tutaj z tym prętem, to to jest właśnie to w środku. I to jest tak mięciutkie, że tego po prostu nie da się nawet polutować. Nie wiem, jak w ogóle oni to robią, te lampy. To jest w ogóle sztuka sama w sobie. No i słuchajcie, ja bym chciał zrobić coś takiego. Ten pręt jest dotąd, tak? Do tego miejsca. Chciałbym jakoś chociaż tutaj ją oszlifować z tego szkła. Jakoś obciąć czy coś.
żeby się dolutować kablem. Wtedy ona będzie działała. Zobaczcie, w środku mamy tą rtęć. Tu powstaje to gigantyczne takie wyładowanie, ten łuk, który jakby ją uruchamia, tą lampę. I dopiero później następuje obniżenie napięcia i lampa działa normalnie. Projektor wyświetla nam obraz. Ok, czyli na maksa damy oświetlenie. I zobaczcie, jak to wygląda z bliska. Z drugiej strony mamy też podłączenie do tej blaszki. I jak sami widzicie, całe te włókno wolframowe jest sprawne, nie jest przepalone, także widzicie, te uszkodzenia lamp nie są takie, że się przepala tutaj ten. To jest główną przyczyną usterek. To nam się tutaj niszczy, nie działa, nie może zaskoczyć i wtedy nam taka żarówka już się nie włącza, projektor zgłasza to wywaleniem błędu i tyle w temacie. Jeszcze może być jedna usterka, o której Wam nie powiedziałem, zapomniałem, czyli może być gdzieś, jak są te kable mocowane do tego trzonka tam z tyłu, to mogą być przerwy, tak? Widziałem, oglądałem filmik, jak jakiś Hindus właśnie miał taką żarówkę z projektora. Pokażę Wam inaczej, o co chodzi. Miał taką żaróweczkę z projektora. Słuchajcie, wszystko sprawne, tak jak tutaj ta pod spodem widzieliście. No ale nie działała. Projektor sprawny, zasilacz też sprawny i co zrobił? Gdzieś rozwalił, o tu będzie lepiej na tym widać. Gdzieś tutaj, kurde, rozgrzebał ten <laughs> środek, jakby z zalanym tym cementem. Tam, kurde, te kabelki jakoś połączył i wtedy mu żarówka zaczęła działać. Także to jest jeszcze taka inna usterka. Chyba bardziej rzadka niż przepalenie tej rtęci w środku, tak? Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o lampy do projektorów. Mam nadzieję, że pokazałem Wam jakieś ciekawe informacje. Możecie mi też przekazać swoje informacje w komentarzach, też będzie fajnie, jeżeli się wymienimy jakimiś fajnymi informacjami. Może to w przyszłości komuś pomoże, co by było fajnie, nie mówię, że nie. No i tyle. Zakończę na tym filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, życzę Wam miłej niedzieli.